Witam Cię, kochany katoliku, w kolejnym odcinku. Kciuk czy serce? A może serce? Nie, lepiej kciuk. A może machinalnie, na co trafię szybciej? Jest różnica? Może i nie ma. Czy to nie codzienność zwykłego katolika? Czy często nie tak uczestniczymy w świecie wirtualnym? Bez względu na to, czy to Facebook, Messenger, zwykły SMS. Może czasami dodam komentarz, super, okej. Czy, kochany katoliku, nie widzisz tak siebie niejednokrotnie, gdy jesteś z telefonem w ręku? Co to jest? Twoja lub moja akceptacja tego, co ktoś napisał, powiedział. Może tak zwane polubienie osoby, strony. Bóg obdarzył nas mądrością, abyśmy z niej korzystali. Lecz czy my z niej korzystamy? Czy też próbujemy sami ją zdobyć i uznać za właściwą? A w Księdze Mądrości czytamy w rozdziale 9, werset 21. Wiedząc jednak, że nie zdobędę jej inaczej, tylko jeśli Bóg udzieli, a i to już było sprawą mądrości wiedzieć, czy jest ta łaska, udałem się do Pana i błagałem Go. Powiesz, człowieku, po co ta mądrość do takiej zwyczajnej rzeczy, jak kliknięcie na kciuk czy serce? Zdawać by się mogło, że możesz mieć rację. Ale pod tym, co zrobiłeś, kryje się człowiek, który coś napisał, coś powiedział. Człowiek, który może włożył w to całe swoje serce, który chce podzielić się z tobą czymś, co go dotknęło, co zrozumiał, co zmieniło się w jego życiu. Człowiek, który chce opowiedzieć o spotkaniu z Bogiem. I to nieważne, czy to będzie mówił, czy pisał ksiądz, czy osoba świecka, wolna, czy też w małżeństwie.
Musiał zapewne przezwyciężyć strach, aby o czymś napisać, powiedzieć, mając świadomość, że może się narazić na kpinę, drwinę, wyszydzenie. Może już chcesz wyłączyć słuchanie tego vloga. To proszę cię, zaczekaj. Może ten jeden raz i wysłuchaj do końca. Nie wiesz, czy może usłyszysz coś, co będzie dla ciebie ważne. Już podjąłeś decyzję o wysłuchaniu tego vloga, to proszę cię, wytrwaj w decyzji do końca. Wracam do tematu. Nie jest łatwe przezwyciężyć strach i odważyć się coś pisać czy mówić w sieci. Sam najlepiej o tym wiem. Choć wdzięczny jestem tym, którzy wyrażali swoje opinie na temat tego, co robię na kanale Okiem Zwykłego Katolika. Bo czynili to w miłości, nie w oskarżeniach. Dziękuję wam za to bardzo. Kciuk czy serce? Ten wybór nie jest istotą tego, co kryje się pod tym czy innym postem, SMS-em. Ważne jest, aby najpierw przeczytać, posłuchać. Jeśli już to znalazłeś, jeśli znalazłeś ten post, informację. Jeśli nie interesuje to ciebie, albo niewiele, albo nie są to twoje tematy, to proszę cię, wyjdź z tego. Ale jeśli są to tematy z obszaru, w którym żyjesz, może twojej wiary, zmiany postawy, to proszę najpierw poświęć czas, aby przeczytać, posłuchać. Może te treści dotkną twojego serca, twojej duszy. Może zmienią coś, co jest zatwardziałe. Tego nie wiesz, gdy tego nie sprawdzisz. I to do końca, wysłuchując czy też czytając, jeśli już zdecydowałeś się. Czy nie pomyślałeś, że dostrzeżesz wtedy człowieka, jego włożoną pracę? A jak może on poczuć się, gdy tylko zobaczy ileś tam kciuków czy serc? Nie wiesz. To może spróbuj sam odważyć się, aby coś pisać, aby coś nagrywać, aby zobaczyć, jak to wygląda z drugiej strony. Nie jest to łatwe. Miej serce i patrzaj w serce, powiedział Adam Mickiewicz. Widzisz? To samo serce, a jak inne. Jak inne jest jego użycie. Czy nie warto zmienić swoją postawę i uczynić serce żywym, dostrzegającym innego człowieka? Otwórz swe serce.
Nie mówię, że klikanie na kciuk czy serce nie jest ważne, ale nie jest najważniejsze. I dziękuję za każdy znak sympatii dla tego, co robię. Zapraszam Ciebie, kochany katoliku, abyś otworzył swoje serce jeszcze głębiej, głębiej. Jeśli słowa, które słyszysz, kolejne odcinki na vlogu Okiem Zwykłego Katolika poruszają Twoje serce, to proszę, zasubskrybuj kanał, klikając na końcu odcinka przycisk subskrybuj i kliknij dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia. Amen.